Historia kowalstwa sięga zamierzchłych czasów, kiedy to człowiek sięgnął po brąz i zaczął go obrabiać. W średniowieczu w każdej wiosce był kowal, który zajmował się podkuwaniem koni, robił zawiasy, okucia, topory, bramy czy miecze. Dzisiaj kowalstwo zostało częściowo wyparte przez produkcję masową i w znacznej mierze skupiło się na kowalstwie artystycznym. Do zadań kowala należy wykonywanie i naprawianie wyrobów kowalskich metodą kucia ręcznego lub maszynowego oraz dobór odpowiednich materiałów i metody kucia do każdego zadania. W zawodzie kowala występuje jedna kwalifikacja zawodowa. Jest to wykonywanie i naprawa wyrobów kowalskich. Wykształcenie można zdobyć w trzyletniej zasadniczej szkole zawodowej lub na kwalifikacyjnych kursach zawodowych. Przeciwwskazania to przede wszystkim dysfunkcje ruchowe, choroby kręgosłupa, wady wzroku niepoddające się korekcji oraz choroby płuc. Praca odbywa się zwykle w pomieszczeniach zamkniętych, w wysokiej temperaturze i dużym hałasie. Występują również zagrożenia oparzeniami. Osoba pracująca w tym zawodzie powinna mieć przede wszystkim dużą wytrzymałość fizyczną. Poza tym kowal powinien wykazywać się cierpliwością, dokładnością, ostrożnością oraz zmysłem artystycznym. Kowal może pracować w przedsiębiorstwach wykorzystujących metody kucia ręcznego i maszynowego oraz prowadząc własną działalność gospodarczą, na przykład kuźnię artystyczną. A teraz kujmy żelazo póki gorące i przyjrzyjmy się pracy kowala.
Miałem szesnaście lat, jak podkułem pierwszego konia i tak jakby cały czas później te konie, jeszcze było większe nasilenie, bo już zastąpiłem dziadka, zastąpiłem ojca. Także już oni tych koni nie podkuwali, tylko ja sam. Jako młody chłopak miałem dużo siły, werby do tego, do tego podkuwania koni i pamiętam, że sobie zapisywałem, bo najwięcej koni kuło się w zimie. Jest zima, śnieg, lód, konie się ślizgają, ludzie dużo się przemieszczali końmi, wozili mleko do mleczarni i te konie musiały być cały czas podkuwane. Także jednej zimy sobie to notowałem w zeszycie, także jak robiłem zestawienie po zimie, to był taki miesiąc styczeń, że osiemset kopyt końskich podkuwałem miesięcznie. Dziadkowi i ojcu przez dwa pokolenia było potrzebne w kuźni tylko kowadło, palenisko, kilka młotków i miech kowalski. Oczywiście nie było prądu w tym okresie. Miech kowalski, który był poruszany na zasadzie ręką. I ten miech napędzał, dmuchał tak jakby w to palenisko i napędzał palenisko, żeby w tym palenisku nagrzać Żelazo, metal do często tysiąc trzysta pięćdziesiąt stopni, żeby w takiej temperaturze, tak jakby topnienia żelaza, jest to tysiąc trzysta pięćdziesiąt stopni, skleić dwa żelaza do kupy. Konie tak jakby znikły z kuźni, ze wsi, drobne rolnictwo upadło, zastąpione jest to maszynami, traktorami, pługi są nowoczesne. Dawniej klepałem lemiesze do pługów konnych, gdzie jeszcze jeden pług stoi przed kuźnią, taki muzealny, a te pługi są zastąpione nowoczesnymi pługami wysokiej klasy, polskiej produkcji albo zachodniej, ale też niektórzy rolnicy, nawet ci bogaci, przyjeżdżają i te lemiesze nowoczesne też im jeszcze klepie na gorąco. Ale głównym źródłem utrzymania jest kowalstwo artystyczne, które no też się musiałem sam nauczyć, bo moi poprzednicy mi tego nie przekazali, bo nie umieli i wtedy za czasów moich poprzednich pokoleń to kowalstwo artystyczne tak jakby nie było potrzebne. A w tej chwili ludzie chcą ładnych wystrojów wokół domów, wewnątrz, na zewnątrz. Przeróżne usługi ludzie wymyślają. Na pewno nieprawdą jest, że kowal musi być tęgi, gruby, wysoki, miał dużo siły. Jest to takie po prostu może nieprawdziwe, dlatego że sądzę to na podstawie postaci mojego dziadka, który był niskim człowiekiem, szczupłym, a przewracał różne konie przy podkuciu. Cieszę się z tego po prostu, że ta moja praca, praca moich poprzedników nie poszła na marne, że ta kuźnia w Wojciechowie się rozwija, że pomagam ludziom, że ci ludzie są zadowoleni, klienci, że kuźnia stoi przy drodze, że ładnie wygląda, że turyści ze światu, z zagranicy przyjeżdżają tutaj, podziwiają pracę ręczną kowala, podziwiają te moje wyroby na ścianach. Także cieszę się po prostu ogromnie, że pomagam ludziom i że ta kuźnia w Wojciechowie funkcjonuje.